Witam Was, kochani. Przekaz od przodków i aniołów. 14, 15, 16 listopad, czyli weekendóweczka. Relacje rodzinne, koleżeńskie, przyjacielskie i znajomości. Relacje w pracy i praca. Związki małżeńskie i partnerskie oraz singlaczusie, słodkie bąbelaczusie. I zaczynamy. Opuść tarczę. Słuchajcie, nie walczcie z wiatrakami. Nie walczcie z tą osobą. Nawet w dyskusji, bo nie wygracie. Opuśćcie tarczę, odejdźcie, oddalcie się na chwilę, ale nie walczyć, tak? Czyli jeżeli osoby będą Wam próbowały przeforsować swoje zdanie i są to osoby, które nie słyszą, co mówicie, to macie opuścić tarczę. To nie będzie gra, gra nie będzie warta świeczki. Praca, relacje w pracy. Ufaj i odnoś sukcesy. Słuchajcie, jeżeli wy macie dobrą pracę, no to ufajcie, odnoście sukcesy, nie dajcie się wyprowadzić z równowagi. Natomiast jeżeli macie w pracy relacje toksyczne, czyli osoby, które szkodzą innym osobom, czy też wam, to macie też odpuścić, opuścić tarczę, odejść, nie dać się wciągnąć w dyskusję, nie dać się wyprowadzić z równowagi. Dobra, to teraz słuchajcie, związki małżeńskie i partnerskie. Poruszaj się i działaj z gracją. Dziubaski, jeżeli wy macie dobry związek, tak, partnerski czy małżeński, to macie razem, wspólnie dzisiaj rozwiązywać problemy, poruszać się, działać z gracją, postawić na, nie tylko dzisiaj, ale w weekend, tak? Postawić na wypoczynek, na to, co was obojga cieszy i relaksuje. Natomiast jeżeli wy macie te związki level master hard toksyczne, to macie zadbać o siebie, macie znaleźć chwilę dla siebie, macie poruszać się, działać z gracją, nie dać się wyprowadzić z równowagi, nie walczyć z wiatrakami. Singlaczusie, bąbelaczusie, poczuj się kochany i pocieszony. Drogi singlaczku, jeżeli nawet jesteś sam, tak, i szukasz tej drugiej połówki, to przede wszystkim masz się kierować intuicją, bo te nowe znajomości, to jeżeli te osoby pojawiają się i znikają, to z nimi związku nie stworzycie, bo mają te osoby jakieś tajemnice. A wy macie poczuć się kochani, czyli otoczyć się osobami, które są wobec was lojalne, które są zainteresowane też waszymi sukcesami, problemami, które będą was po prostu wspierać, tak? A nie osobami, które znikają. Czyli w ten weekend, jeżeli macie singlaczusie, bąbelaczusie jakieś znajomości i te nowe osoby znikają, milczą, to wy macie nie skupiać się na tych osobach, tylko otworzyć się na nowe znajomości, na nowe możliwości, otworzyć się na nową miłość. A ja wam, kochani, życzę oczywiście takiego weekendu, jaki byście chcieli mieć. Dziękuję.